Cześć kochani, witam was wszystkich serdecznie na moim kanale. Jeżeli jeszcze mnie znacie, ja nazywam się Daniel i miło was tutaj gościć. Serdecznie oczywiście zapraszam do subskrypcji mojego kanału. Jeżeli lubicie filmiki z tematyką książkową, no to oczywiście koniecznie zostańcie na dłużej. Zapraszam również na mój Instagram, to będzie gdzieś nazwa mojego Instagramu. A dzisiaj do was przychodzę z takim malutkim update'em czytelniczym, z książkami, które udało mi się przeczytać w ostatnim czasie. Były to dwie książki. Dwie książki, może najpierw zacznę od tej pierwszej książki, która mi się, szczerze powiedziawszy, dość bardzo podobała. A mianowicie to jest książka Heaven. Autorka Mieko Kawakami, współpraca z wydawnictwem Mowa. Więc tak wygląda ta książka. Bardzo mi się podobała ta książka, to jest literatura piękna, oczywiście też literatura azjatycka, więc ja lubię właśnie książki z literatury azjatyckiej, bardzo jakoś mi się podobają, mniej bądź bardziej, ale mi się jakoś podobają, szczerze powiedziawszy. No i ta książka też mnie absolutnie nie zawiodła, mianowicie jeżeli chodzi o tematykę tej książki, ta książka jest związana głównie z przemocą, z takim bullyingiem w szkole i tutaj główną rolę odgrywają właśnie bohaterowie czternastolatkowie. Czternastolatkowie, więc na nich się skupiamy. Tutaj główny bohater Maroko i poznaje właściwie taką bohaterkę jak Kojimę, a mianowicie już na samym początku Maroko dostaje list. Maroko to jest osoba, która doświadcza przemocy w szkole, jest wyśmiewany przez swoich rówieśników, dokuczają mu, biją go. No i takie różne też tortury stosują na nim, takie naprawdę bardzo mocne. To nie są takie, wiecie, rzeczy jak coś tam, nie wiem, popchnięcie, czy coś tam takie powiedzmy, takie randomowe, czy tam, nie wiem, typowo coś z plecakiem gdzieś tam rzucanie, czy coś tam. To są tak naprawdę takie bardzo poważne rzeczy. Tak bardzo poważne, że nawet on w pewnym momencie też ucierpiał na swoim zdrowiu. On na początku dostaje taki liścik, a mianowicie dostaje liścik z tytułem, już wam dokładnie powiem, jaki to był tytuł. Jesteśmy podobni. Jesteśmy podobni i on dostaje taki liścik i on do końca nie wie, czy to jego koledzy z klasy się naśmiewają, czy to jest kolejny powód do żartów. Nie wie, o co chodzi. Dostaje kilka listów, oczywiście na nie nie odpowiada, więc z tyłu gdzieś głowy ma, że kurczę, fajnie, że może ktoś naprawdę napisał mi taki list, może ktoś naprawdę pisze mi takie rzeczy, ale z drugiej strony myślę, że to być może kolejny żart swoich kolegów. I będą mieli kolejny powód do wyśmiewania go. Więc nie odpisuje na te listy, aż w pewnym momencie dostaje list, że spotkajmy się w takim, takim miejscu i postanawia zaryzykować. Jest tak może też zdesperowany, że nie ma nikogo, z kim mógłby, nie wiem, rozmawiać, kto by mógłby go zrozumieć, że on postanawia, że idzie właśnie w to miejsce. No i oczywiście jest trochę zestresowany, boi się, że tam gdzieś na przykład w to miejsce wyjdą jego koledzy z klasy, pobiją go i na tym się skończy lub coś w tym stylu, ale jednak okazuje się, że nie. Poznaje tam właśnie tam Kojimę, czyli można powiedzieć taką Taka zawiązuje się przyjaźń między nimi, ale to oczywiście też nie od razu, ponieważ Kojima też jest osobą, która doznaje przemocy w szkole i ona jest, można powiedzieć, tak samo jak ona. Są podobni, przechodzą przez podobne rzeczy, więc w jaki sposób oni się rozumieją, przyjaźnią się przez jakiś tam dłuższy czas, spotykają, rozmawiają ze sobą, to chociaż tak właściwie w szkole nigdy z sobą nie rozmawiają. Piszą do siebie listy i w taki sposób właśnie oni ze sobą rozmawiają. W szkole nigdy do siebie nie podchodzą, totalnie nic. Są właśnie gnębieni przez te wszystkich przyjaciół, nie pomagają sobie, sobie nie mówią nic. Jedyny ich sposób na takie, powiedzmy, nie wiem, przetrwanie, bo to jest też sposób, że jedna osoba rozumie drugą osobę i ta druga osoba rozumie tą pierwszą osobę. Czyli być znaleźli taką właśnie wspólną nić, taką przyjaźń, po prostu osobę, które mogą być wysłuchani, zrozumieni i tak dalej, i tak dalej. Więc bardzo ciekawa książka. Też ich przemyślenia są bardzo ciekawe, a w szczególności w ogóle Kojimy. W szczególności przemyślenia Kojimy są bardzo takie inteligentne, bardzo dojrzałe. Ja też wspominałem o tym w wcześniejszym filmiku, bo ja jakby pisałem te 100 stron i też dużo o tym mówiłem, jakie są moje przemyślenia na temat tej książki. A mianowicie Kojima właśnie ma bardzo takie dojrzałe przemyślenia. I to można powiedzieć, że plus i minus tej książki, ponieważ można powiedzieć, że okej, jakby 14-latkowie nie myśleliby w taki sposób. Że to jest jakby, wiecie, zbyt bardzo takie dojrzałe jak na ich wiek, ponieważ mają 14 lat. I jest tam są dialogi, które, wiecie, są takie proste i zwykłe, tam wiecie, hej, co robisz, jak tam u ciebie i tak dalej, i tak dalej. Ale są naprawdę takie czasami głębokie przemyślenia, że tak sobie myślę, kurczę, jakby to oczywiście nie mogłaby wymyślić osoba, która ma 14 lat. Ale właśnie też mówiłem, że czy to jest plus, czy to jest minus, ciężko tak stwierdzić, ponieważ jakby ta książka rzeczywiście nie miała takich fajnych wstawek, no to czy ta książka byłaby taka wartościowa, czy ta książka miałaby taką wielką wartość, jaką ma teraz? Wydaje mi się, że raczej nie, więc dobrze, że są takie przemyślenia, ponieważ to nadaje taki cały kunszt tej książce. To właśnie takie filozoficzne przemyślenia, gdzie było ich mega dużo, takie dużo interpretacji na temat w ogóle przyjaźni, samotności w ogóle, tej przemocy, też właśnie było też takie przemyślenie, że oni nie są właśnie słabi, bo właśnie ten Maroko mówił do niej, że jesteśmy słabi, że dajemy się właśnie tak gnębić i tak dalej, a ona mówiła, że właśnie jesteśmy bardzo silni, że wręcz przeciwnie, jesteśmy bardzo silni, ponieważ wytrzymujemy to wszystko, wytrzymujemy to wszystko przez ten cały, przez to wszystko przechodzimy. Więc oni bardzo są tak rozmawiali na taki bardzo taki głęboki sposób, jeśli można powiedzieć. Oczywiście było też taka zwyczajna rozmowa, ale dużo właśnie mieli takich przemyśleń, takich bardzo takich dojrzałych, filozoficznych i tak dalej. Więc to jest fajne, to jest właśnie fajne. Później też jest ta perspektywa, dlaczego oni to robią w ogóle, dlaczego oni się nad nim znęcają. I tam też jest Pojawia się rozmowa właśnie Maroka z jednemu z tych, powiedzmy, można powiedzieć, oprawców, z ich takich, które stosuje na nim właśnie tę przemoc i tak dalej. Jest taka rozmowa, też bardzo taka filozoficzna i tak dalej, chyba przez dosłownie kilka stron. Jest taki dialog i naprawdę on jest też taki mega ciekawy i w ogóle ciekawe spojrzenie, ciekawe w ogóle spojrzenie na ten bullying, na tę przemoc, w ogóle na to wszystko. Bardzo ciekawe spojrzenie. Książka w ogóle jest taka symboliczna, metaforyczna, więc ja też w pewnym momencie niekoniecznie zrozumiałam tej, tam przed końcówką co się stało. Niekoniecznie zrozumiałem, co łączy właśnie tę Kojimę jakby z pewną drugą osobą. Ja tam nie chcę też spoilerować, więc co ich łączy, że coś się stało, jakby nie do końca to jakby zrozumiałem. Ale ogólnie książka jest naprawdę mega fajna, ja się też zastanawiam, gdzie są ci właśnie nauczyciele. Ale rzeczywiście książka jest bardzo taka symboliczna, bardzo też taka smutna. W ogóle jeżeli ktokolwiek ma właśnie problemy z takim, przechodzi przez takie coś, to nie wiem, czy to jest książka akurat dla niego, ponieważ jest naprawdę taka dogłębnie smutna książka i poruszająca temat bullyingu, tej przemocy w taki bardzo okrutny sposób. Wiecie, to nie jest taki lekki, tylko naprawdę są takie drastyczne sceny tam, takie mocne, drastyczne sceny. Więc no, książka jest naprawdę mocna. Książka jest naprawdę mocna, ale książka jest też dobra. Ja daję 4,5 gwiazdki, ponieważ mi się bardzo podobała ta książka. Naprawdę mega polecam, mega polecam. Specyficzna, specyficzna książka. Wiem, że też nie dla każdego się spodoba, ponieważ to nie jest ta książka bardzo otwarta. To nie jest ta książka otwarta, która mówi jasno i dosadnie, o czym mowa, co to jest. W ogóle nawet jakby jak będziecie czytać, to nie do końca sobie zdacie, tak mi się wydaje, że nie do końca możecie sobie zdać sprawę, o czym autorka mówi, czym jest dokładnie to niebo i jakby czy to czasem nie jest taka jakby, wiecie, metafora i czy ta końcówka jest napisana dosłownie, czy ona jest taka, wiecie, metaforyczna, czy to jest jakby, czy to znaczy coś więcej. Więc może być i taka końcówka, może być i inna końcówka, to zależy, jaką zinterpretujecie. I to jest właśnie fajne, że autorka zostawia pewne rzeczy do naszej własnej interpretacji, że my możemy sobie to właśnie zinterpretować i rozumieć to na swój własny sposób. Więc to jest ciekawe, że chyba moim zdaniem nie ma takiego jednego zakończenia, ponieważ można właśnie to rozumieć na kilka sposobów. Więc ogólnie tą książkę mega polecam. Jeżeli chcecie coś więcej słyszeć o tej książce, to oczywiście polecam do obejrzenia moich wcześniejszych filmików, bo też właśnie mówię, jeżeli na moje przemyślenia, jest tu chyba moje przemyślenia na temat książek. I też właśnie mówię coś o niej więcej, ponieważ ja byłem w trakcie lektury, no to też, wiecie, te emocje były takie, wiecie, tu i teraz i mówiłem trochę więcej o niej, o tej całej książce, więc to akurat było mega fajne. Przechodząc do następnej książki, Wszystkie mroczne miejsca Terri Parlato. Więc tak wygląda ta książka.
Tak ta książka. No i to jest oczywiście thriller psychologiczny, to jest oczywiście taki kryminał. No i powiem wam szczerze, to był fajny kryminał. Nie daję temu, zastanawiałam się, czy dać temu 3,75 czy 4, ale koniec końców daję 3,75, ponieważ ta końcówka troszeczkę była zbyt nierealna, troszeczkę była naciągana, więc tak, ale ogólnie czy to się przyjemnie czytało? Fajnie się czytało, to było, wiecie, takie spoko, przyjemnie się czytało, może to nie był taki thriller, wiecie, jeden z najlepszych, ale był powiedzmy taki dobry thriller, fajnie się czytało, przyjemnie. Historia jest taka, że mamy tutaj grupę przyjaciół i Molly Bradley i Jay Bradley to jest małżeństwo. No i pewnego dnia, kiedy właśnie Jay miał urodziny, czyli mąż Molly, jest cała impreza i tak dalej. Ona sobie poszła na górę Molly, poszła już jakby spać. Mąż odprowadzi wszystkich do wyjścia. No jak ona wstaje rano, to niestety jej mąż już nie żyje. Leży z poderżniętym gardłem w swoim gabinecie i jakby wiadomo, że coś się stało, ktoś go zabił, ale kto dokładnie go zabił? Czy to byli jej przyjaciele? No prawdopodobnie nie, ponieważ jak mogli przyjaciele, która zna ich naprawdę wiele, wiele czasu, jak mogli w ogóle to zrobić? To jest jakby, wiecie, niemożliwe. No i jakby wiadomo, i sprawa z policją i tak dalej, śledztwo, wszyscy są przesłuchiwani, wszyscy jej współczują, wszyscy jej pomagają Molly przez to przejść. No i w pewnym momencie też Molly sobie bierze sobie psa, ponieważ jakby chce nie być sama z tym wszystkim, chce też nie być sama, więc jakby wychodzi też z tym psem, spaceruje z tym psem i czuje się po prostu, nie czuje się taka samotna. No i w pewnym momencie też dostaje pewne telefony, nie powiedziałbym, że z pogróżkami, bo to tak trochę za dużo powiedziawszy, ale dostaje pewne telefony z tym, że ktoś dzwoni do niej i mówi, że wiem kim jesteś, wiem kim jesteś, kim byłaś, co ukrywasz i ona się w tym momencie przestraszyła, ponieważ ona jakby właśnie coś ukrywała. Ona miała pewne takie mroczne sekrety, o których chciała już zapomnieć, chciała przez to przejść i nie chciała do tego wracać. Jedyna osoba, która to wiedziała, to był Jay. To była jedyna osoba, która wiedziała o ich mrocznych sekretach. Więc, no i oczywiście ona, więc jakby wiecie, więc to jest też takie mega, mega, mega straszne, że ktoś się dowiedział. I teraz pytanie, czy Jay komuś o tym powiedział, bo on był ogólnie psychologiem. Ona pracowała jako tam w księgarni, a on był psychologiem. Więc czy on to komuś powiedział, czy on po prostu, bo ona też wiedziała, że on chciał pisać książkę, ale czy on właśnie komuś opowiedział tę informację, czy on właśnie jej wszystkie sekrety sprzedał, czy on tylko z nią był tylko i dlatego, ponieważ ona była taką sensacją i chciał napisać książkę. Do końca nie wiadomo. Do końca nie wiadomo, kto to jest, kto do niej dzwoni, ktoś nawet był przed jej domem i też do końca nie wiadomo. Później ona zakłada monitoring na swoim osiedlu i okazuje się, że policja dochodzi do takiej sprawy, kiedy Okazuje się, że rok temu, 4 lipca, czyli dokładnie wtedy, kiedy oni byli, ci wszyscy przyjaciele razem z Molly i Jayem, byli na pewnej takiej wycieczce, można powiedzieć, stało się morderstwo. Z tego dnia stało się morderstwo właśnie dokładnie w tym samym miejscu. Jay znalazł bransoletkę. Znalazł tam bransoletkę, ponieważ tam są inicjały tej osoby, która została zamordowana. I podczas przeszukiwania całego domu właśnie znaleźli tą bransoletkę. Znaleźli tą bransoletkę. Złodziej jeszcze później, jak oni tą bransoletkę znaleźli z tymi inicjałami i powiązali z tą sprawą, to jeszcze później przyszedł tam złodziej. Którejś nocy przyszedł tam złodziej i Molly była mega, mega wystraszona, ponieważ przyszedł tam złodziej, szukał czegoś. Więc to było tak, że on niczego nie ukradł, żadnych pieniędzy, po prostu zabił go i szukał czegoś. Więc i później był drugi raz przyszedł i znowu czegoś szukał, więc prawdopodobnie te bransoletki. Więc być może to jakaś osoba, która właśnie nawet ta osoba, która zamordowała tamtą osobę, tamtą dziewczynę z tymi inicjałami, przyszła po tą bransoletkę, ponieważ to był taki dowód, być może. Być może Jay wiedział o czymś, o czym nie powinien wiedzieć i on chciał go uciszyć. Do końca nie wiadomo, o co chodzi, kto jest tą osobą, która za tym wszystkim stoi, ale naprawdę tam jest mega dużo mrocznych sekretów. Stoi jeden mroczny sekret właśnie Molly, o którym nie chcę wam mówić, bo chcę też mieć, żebyście mieli taką satysfakcję z czytania książki. I tam naprawdę dużo się dzieje. Więc dużo się dzieje. Czy tam jest pełno emocji? Niekoniecznie bym powiedział, że tam jest taki dreszczyk emocji. Mimo wszystko tam się dużo dzieje. Fajna książka, przyjemnie się czyta. To niekoniecznie powiedziałbym, że tam dzieje się taki dreszczyk emocji. Jest fajna, jest w porządku, jest dobrą książką. Końcówka troszeczkę, można powiedzieć, że odklejona, ale wiecie, to nie jest tak, że ona jest całkowicie odklejona, tylko jakby ja mam wrażenie, że cała książka pisana jest w takiej formie, że to jest wszystko realne. Rzeczywiście stało się to morderstwo, jest całe śledztwo i tak dalej, że okej, to być mogło, to może to było takie realne. To jest duże prawdopodobieństwo, że to wszystko jest takie realne. Nie było tak, że jakiś cieniem fantastyczności, jak na przykład, nie wiem, w książce Marcela Mossa, chyba tam to była książka Wszyscy muszą zginąć i tak dalej. Gdzie tam był aspekt na przykład gry, że on tam wchodził, grał w jakąś grę i w tym świecie gry kazali mu robić jakieś pewne zadania i tak dalej, więc to było odklejone już od samego początku, więc wiedzieliśmy, do czego to zmierza. A tutaj wiedzieliśmy jakby może do czego to zmierza, okazało się troszeczkę coś innego niż ja przypuszczałem, niż ja sądziłem. Ale koniec końców, czy ten końcówka mnie usatysfakcjonowała? No była troszeczkę odklejona, ponieważ była mało prawdopodobna. Jak inne rzeczy były prawdopodobne, to mogło się zdarzyć w realnym życiu. I ja właśnie lubię też czytać takie książki, które są takie, powiedzmy, kryminały takie realne. To zakończenie tej sprawy niekoniecznie było takie realne, ponieważ tam było zbyt, zbyt duży zbieg okoliczności, tam było zbyt duże prawdopodobieństwo, żeby tak się mogło wydarzyć. Aczkolwiek no tak wydarzyło się. Jednym to może pasować, drugim może to nie pasować. Też nie zrozumcie mnie źle, że to totalnie odklejone od rzeczywistości. Absolutnie nie. Po prostu to trochę nie jest realne. Trochę nie jest realne, trochę jest naciągane, więc Więc to jest to, ale ogólnie książkę bardzo fajnie się czytało, przyjemna książka. No nie, mówię, nie było takiego dreszczyku emocji, ale tym bardziej, że ona ma, kochani, 440 stron. Ona ma 440 stron, więc dość dużo. Więc to jest bardziej taki dla fanów, osób, które lubią dłuższe książki, na takie dłuższe posiedzenia. Ale ogólnie bardzo przyjemny thriller, bardzo przyjemny thriller, polecam, naprawdę jest mega ciekawy, może wam bardziej przypadnie do gustu i na przykład nie będzie też przeszkadzać ta końcówka. I to było ogólnie na tyle w tym filmiku. Serdecznie zapraszam oczywiście do subskrypcji mojego kanału, jeżeli wam się podobał filmik, dajcie koniecznie łapkę w górę, napiszcie też jakiś komentarz, czy wy czytaliście jakąś z tych książek, o którym wam tutaj wcześniej wspominałem, czy może macie zamiar czytać te książki, koniecznie dajcie znać, a ja się z wami żegnam, do zobaczenia.